Uczestnicy targów naukowych, podejdźcie bliżej, a zobaczycie niesamowity, niespotykany, zupełnie nie z tego świata sposób na logowanie i przetwarzanie danych.
Mm, myślałam, że pokaże nam fajny eksperyment.
Zawiodłem się.
Pytacie, co to? Już mówię. Pracowałem w swoim domowym laboratorium i zadałem sobie pytanie, na co mi laboratorium, skoro nie mogę dokumentować swoich eksperymentów? O, o hej, cześć! E, Chcesz wiedzieć więcej o wprowadzaniu danych?
Nie. Zostawiłam torebkę.
O. Po co być naukowcem, skoro nie rozmawia się o nauce z innymi naukowcami?
Niezła prezentacja. Masz w domu własne laboratorium?
He? E, o, tak!
O, rety!
Doceniam to.
Dzięki! Jestem profesor Atomus, a wy to...
Ty tak poważnie?
Jesteśmy naukowymi łobuzami.
Telewizyjnej nauki.
Jesteśmy...
La, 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 ludzie.
To Laboludzie Joe, Mo, Łokieć oraz Hieronim Bas. Czyli Laboludzie. Prawdziwa nauka kończy się eksplozjami.
Dalej, profesorze, liczę na ciebie.
Ja pomogę poszukać.
Nie! Odsuń się! Mówię poważnie!
Ja chcę tylko pomóc!
Nie! Nie dotykaj!
O, daj sobie pomóc!
Ach, gratulacje, Bajko, świetnie! Bajko, gdzie się podziałaś?
Tu jestem, Brawurko!
He? Aaa! Wyrósł mi ogon!
Do roboty! Zagramy? A teraz dokończę go w stylu labo ludzi. <laughs> Hmm, nieźle.
Bruwarko, co ty wyprawiasz?
Na początek coś takiego. Ha! Wyciszenie.
To nie najlepszy.
O wiele lepiej. A teraz zobaczmy. Poziom odpowiedzialności. Zmniejszmy go trochę. Moralność? Eee, na co to komu? Sumowanie? Nie wiem nawet co to. I... wyłączam.
Przygotowuję, wprowadzam zmiany i resetuję. Przybliżony czas oczekiwania? osiem godzin dwadzieścia pięć minut.
Uff. To odrobinę więcej niż czas, który człowiek potrzebuje na sen.
Tutaj jesteś! Mój pierwszy zestaw młodego chemika.
Jedna dokładnie odmierzona kropla. Tak!
Teraz pora na prawdziwą naukę. Niektórych eksplozji nie da się uniknąć. Całkiem nieźle wyszło.
Uwaga, uwaga, uwaga. Włączono tryb destrukcji, włączono tryb destrukcji, włączono tryb destrukcji.
Planuj bot?
<laughs> Naprawdę jestem pod wrażeniem.